Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Młody Frankie. Znajdujemy się świeżo po ostatnim meczu obecnego sezonu Staszica Summer League. Ze mną jest wicemistrz rozgrywek, witam.
Cześć, witam.
Przywitanko oraz gość specjalny. No to co, Mateusz, powiedz mi, jak się czujesz po wygranej ze świeżo upieczonym mistrzem, mimo że mecz tak naprawdę już nic nie znaczył, jakkolwiek to brzmi.
Nic nie znaczy, zawsze satysfakcja jakaś jest po takiej wygranej. Jedna porażka w sezonie, więc i cztery niestety remisy z takimi łebkami.
No właśnie, jedna porażka w sezonu.
No, więc
Ale za to pewne 10-0 z Darkiem.
to jest największa satysfakcja.
Myślę, że też tak uważam. Ale powiedz mi, no co, mogłeś nadgonić jednak potem tytuł mistrzowski? Czułeś się zdeterminowany przed rozpoczęciem rozgrywek?
Tak, myślę, że jakby nie były te głupie emisy, to nalajcie. Przyszły sezon jest mój.
Właśnie uprzedzając pytania o przyszły sezon, rozumiem, że bierzesz udział w rozgrywkach.
No oczywiście, że biorę.
Challenge accepted.
Idę po mistrza. Sieć.
Gość specjalny odszedł, a ja mam ostatnie pytanie. Karim Benzema Karimem Benzemą, ale cały team na pewno zasłużył na pochwałę. I powiedz mi, oprócz Francuza, kto był twoim najmocniejszym punktem w ekipie?
Mendy. Mendy z lewej strony to jest kozak po prostu. Wszystko czyści. Ciemnoskóry, wiadomo. <laughs> No, ale jest kozak. W przyszłym sezonie na pewno będzie grał też w pierwszym składzie. Jeśli oczywiście żadnej kontuzji nie dozna.
Ja również na to liczę, jak wszyscy nasi widzowie. Także ja Tobie dziękuję bardzo za krótką rozmowę pomeczową.
Również dziękuję.
To już był ostatni pomeczowy wywiad tego sezonu. Młody Frankie, do przyszłego roku. Pozdrawiam.
Na razie.